Szanowni Państwo, skoro otrzymali Państwo link do niniejszej prezentacji, to znaczy, że współpracują Państwo z jednym z oddziałów D T A. Bardzo się cieszymy i dziękujemy za obdarzenie nas zaufaniem. Mam nadzieję, że spełniamy Państwa oczekiwania. Ciężko pracujemy, żeby uczynić naszą usługę bardziej atrakcyjną oraz kompletną. W związku z tym uruchamiamy nowe oddziały oraz rozpoczynamy świadczenie nowych usług w oddziałach już istniejących. Postanowiliśmy przedstawić Państwu pokrótce stan obecny i główne usługi realizowane w każdym z oddziałów oraz najciekawsze zmiany. Przedstawimy również krótko nowe oddziały. Szczegółowe opisy znajdą się w osobnych prezentacjach, do których linki znajdą Państwo poniżej okna z filmem. Wielokrotnie spotykaliśmy się z zapytaniami z Państwa strony na temat możliwości obsługi w innych miejscach w Polsce. Poprzez cykl prezentacji chcielibyśmy ułatwić Państwu sprawę i równocześnie liczymy, że nawet jeśli współpracują Państwo z innymi partnerami w różnych miejscach w Polsce, to powierzenie obsługi D T A w szerszym zakresie może przynieść Państwu korzyści w postaci lepszych warunków współpracy. Serdecznie zachęcamy do rozmowy oraz zadawania pytań do działu handlowego, do którego kontakt podajemy pod oknem z filmem, oraz zapraszamy do obejrzenia prezentacji skróconej i prezentacji szczegółowych.